Lepiej płaćcie swoim tatuatorom. Sytuacja miała miejsce, gdy byłam jeszcze dzieckiem. Dowiedziałam się o niej od mojej babci, która mieszkała razem z główną bohaterką opowieści. Poprzednia dziewczyna mojego wujka była okropną osobą. Znęcała się nad dziećmi, pracując jako opiekunka, wciągnęła wujka w złe towarzystwo i problemy z prawem, a do tego taplała się we wszelkiego rodzaju podejrzanych substancjach. I co najważniejsze, była mocno wytatuowana. W tamtym czasie moja rodzina przyjaźniła się z pewnym tatuatorem, który jest gwiazdą całej historii. Gość był serio wspaniałym człowiekiem i niesamowitym artystą. Pewnego dnia ex mojego wujka poprosiła go o dziarę. Ogromne, wymyślne skrzydła anioła, o ironio, rozciągnięte wzdłuż jej barków. Proces robienia tatuażu rozciągnięty był na kilka tygodni po parę sesji. Po każdej z nich dziewczyna przesuwała termin zapłaty, obiecując, że zrobi to następnym razem. Ale mimo to mężczyzna pozostawał cierpliwy i przyjazny. A przynajmniej do czasu ostatniej sesji, podczas której degeneratka powiedziała, że nie ma i nie będzie miała pieniędzy. Nigdy. Tatuator pozostał jednak niewzruszony. Nie zamierzał wciągać w to firmy windykacyjnej, po prostu się do niej uśmiechnął, zbył ręką brak pieniędzy i powiedział, że dokończy pracę bezpłatnie. To będzie dzieło sztuki, mówił, coś legendarnego, co zapisze się na kartach historii. Te słowa wystarczyły, żeby wzbudzić w niej ekscytację. I w ten właśnie sposób pomiędzy anielskimi skrzydłami wzdłuż kręgosłupa tej idiotki wydzierane zostało ogromne, żylaste męskie przyrodzenie dumnie stojące na baczność. Kiedy dziewczyna zobaczyła je w lustrze, była wściekła, ale co niby mogła zrobić? Nie zapłaciła artyście i nawet nie miała tego w planach. Prawdę mówiąc, wykorzystała jego dobroduszność, oczekując niewolniczej pracy. Potrzeba dużych pokładów zaufania, jeśli dopuszcza się do swojej skóry kogoś, kto może na niej pozostawić coś permanentnego, także nie próbujcie wykiwać swoich tatuatorów. Chciwi złodziejaszkowie dostają dokładnie to, na co zasłużyli. Parę lat temu do naszego kościoła chodziła przeurocza starsza kobieta, która za młodu była pielęgniarką. Staruszka nigdy nie wyszła za mąż i nie miała żadnych dzieci. Dlatego gdy dostała zawału serca, zainteresowali się nią tylko siostrzeniec i siostrzenica. Szkoda, że chodziło im wyłącznie o pieniądze. Dwójka bezdusznych frajerów, myśląc, że ich ciotka umiera, postanowiła włamać się do jej niewielkiego mieszkania, by ją okraść. Zabrali wszystko, co tylko się dało, zaczynając od drogiej biżuterii, a na antycznych meblach kończąc. Kiedy staruszka wróciła do domu, została praktycznie z niczym. Siostrzeniec i siostrzenica zaprzeczali, by mieli z tym cokolwiek wspólnego, ale sąsiedzi widzieli, jak wynoszą przedmioty z mieszkania. Parę lat później emerytowana pielęgniarka odeszła z tego świata, zapisując w testamencie po $1 na głowę dla swoich siostrzeńców. Reszta majątku została przekazana na kościół, a warto wspomnieć, że cała posesja warta była 9 milionów dolarów.
Zabrałam UPS w niezapomnianą podróż do krainy zemsty. Pracownicy UPS rozwalili na kawałki niemalże nowiutkiego MacBooka, którego chciałam wysłać za ich pośrednictwem. Poprosiłam więc o zapłacenie za szkody, ale ci woleli się wykłócać, zarzucając mi słabe pakowanie i twierdząc, że to niemożliwe, żeby cokolwiek uszkodzili. Udało mi się jednak udowodnić, że zapakowałam urządzenie wręcz idealnie. A do tego sklep Apple wypisał mi oficjalne oświadczenie, że szkody nastąpiły na skutek upadku. Byłam również w stanie udowodnić, że MacBook działał bez zarzutów, zanim go wysłałam. UPS nie było jednak zainteresowane rozwiązaniem tego polubownie i bawili się ze mną, wysyłając mnie z miejsca na miejsce, grożąc mi przy tym, że będę musiała zapłacić odsetki od opłat celnych, którym nie podlegałam z racji tego, że laptop został zniszczony w dniu nadania, także był bezwartościowy w trakcie przewozu. Wstępnie skierowałam sprawę do sądu zajmującego się drobnymi roszczeniami. Prawnik przekazał mi listownie, że UPS podjął walkę i jeśli przegramy, to będę zmuszona do poniesienia wszelkich kosztów. Byłam jednak nieugięta. Na szczęście miałam jakieś podstawy prawa na studiach i wiedziałam, że w tym przypadku wygrana była czystą formalnością. I faktycznie tak też się stało. Przysługiwał mi pełen zwrot kosztów, drobny bonus i jeszcze do tego odsetki. Firma postanowiła jednak zignorować nakaz sądowy i nie wypłaciła mi ani grosza, ale ja byłam przygotowana na taką ewentualność i miałam w zanadrzu plan B. Początkowo laptop miał zostać wysłany do mojej ukochanej teściowej, która poprosiła mnie kiedyś o pomoc, ponieważ UPS również ją nękał w sprawie opłat celnych. Niestety, zanim udało mi się rozwiązać sprawę, kobieta niespodziewanie zmarła, zostawiając w moim sercu pustkę. Kochałam ją bardziej niż kogokolwiek na tym świecie. Była dla mnie nie tylko matką i najlepszą przyjaciółką, ale również mentorką. Ostatnią rzeczą, o jaką mnie poprosiła, było rozprawienie się z UPS i w taki oto sposób sprawa stała się moją osobistą vendetą. Sprawdziłam, jakie mam możliwości. Mogłam standardowo podjąć kroki prawne i odzyskać pieniądze, ale nie o to mi tak naprawdę chodziło. Chciałam o wiele więcej. Chciałam zemsty, dramy i przede wszystkim krwi. Udałam się do Sądu Najwyższego w celu sporządzenia pozwu. Oczywiście zażądałam jeszcze więcej pieniędzy i jeszcze więcej odsetek, a następnie zatrudniłam najbardziej natarczywą kancelarię komorniczą w Londynie, żeby pomogła mi doprowadzić sprawę do końca. Wierzyłam, że gówniana organizacja oraz nastawienie UPS sprawi, że ci zignorują listy, przez co kancelaria będzie musiała złożyć im wizytę. I miałam rację. Komornicy wparowali do siedziby UPS, żeby wyjaśnić sytuację, a kiedy firma odmówiła zapłaty, egzekutorzy zaczęli wyceniać dobra znajdujące się w biurze.
Ochrona stawała na głowie, żeby się ich pozbyć, a kierownik próbował wszystkiego, żeby ich zastraszyć. Ale komornicy mieli to głęboko w dupie i odwalili w ten sposób kawał dobrej roboty. Nie byłam upoważniona do nagrania z kamer, ale przynajmniej dostałam szczegółowy raport na temat całego zajścia. Oto część jego treści. Następnie zadzwoniono po kierownika do spraw kontroli, który przybył na miejsce w pośpiechu. Z racji, iż firma nie zamierzała zapłacić za szkody, nasz pracownik przeszedł do wyjaśnienia, w jaki sposób przebiega proces przejęcia i poinformował o wszelkich kosztach, jakie to ze sobą niesie. Następnie zadzwoniono do biura, aby uzyskać zgodę do działania. Po uzyskaniu aprobaty przedstawiciel naszej firmy rozpoczął przejęcie majątku. Po krótkim czasie na miejscu zjawił się również dyrektor finansowy, któremu nie spodobało się najście i ostatecznie zgodził się dobrowolnie zapłacić za wszystko ze swojego majątku. Byle tylko powstrzymać przejęcie. Zdaję sobie sprawę, że dla UPS ta sprawa to tylko nic nieznacząca kropla w morzu problemów, ale przynajmniej dostałam ponad 2 razy więcej niż to, o co początkowo prosiłam. Poza tym, wliczając koszt komorników, wyliczyłam, że firmie przyjdzie zabulić jakoś 3 razy więcej niż zakładało początkowe roszczenie. Ale to nie jest w tym wszystkim najważniejsze. Bardziej cieszy mnie obraz sfrustrowanego dyrektora finansów, który w swoim żałosnym gniewie zobowiązał się zapłacić za szkody z własnej kieszeni, tylko po to, żeby ocalić biurowe komputery, wymyślne doniczki i inne głupoty, które zostałyby zabrane z jego biura. Płochliwy szefuncio stracił 25 tysięcy wypłaty w ramach mojej słodkiej zemsty. Kiedyś pracowałem jako kierownik w Maczku. Robota już sama w sobie była do dupy, ale przynajmniej mój główny menadżer był miły, a pracownicy nie sprawiali problemów. Cały ten cyrk zaczął się od zwykłej propozycji nadgodzin w mój jedyny dzień wolny. Pracowałem wtedy po 65 godzin tygodniowo, więc uznałem, że dodatkowy dzień nie zrobi mi różnicy, a 100 dolców w kieszeni zawsze się przyda. Zanim dostałem wypłatę za ten dzień, poproszono mnie, żebym przyszedł znowu. Tym razem również się zgodziłem, ale zważywszy na to, że przepracowałem już 23 dni z rzędu bez żadnego dnia wolnego, to zażyczyłem sobie 150 dolców. Kierownictwo się zgodziło i w ten właśnie sposób wyrobiłem kolejny dzień nadgodzin. Nie spodziewałem się jednak, że wyniknie z tego takie bagno. 3 tygodnie później nadal musiałem upominać się o pieniądze, których nie dostałem. Główny menadżer powiedział mi, że będę mógł o tym porozmawiać z regionalnym dyrektorem sprzedaży, który będzie dostępny później tej nocy. Nasza rozmowa wyglądała mniej więcej tak. Dobry wieczór, nie wie pan może, kiedy dostanę moje 250 dolców? Tak się składa, że właśnie w tej sprawie tu przyszedłem. Sklep ostatnio nie radzi sobie za dobrze.
Czyli w skrócie facet powiedział mi, że jestem mało wydajnym kierownikiem akurat wtedy, gdy wraz z trójką innych pracowników, moją dziewczyną i dwójką przyjaciół, zapieprzaliśmy po łokcie w godzinach szczytu. Podczas innych zmian zarabiamy o wiele więcej pieniędzy. Ponadto macie o wiele wyższy średni czas dostaw. No cóż, tak się składa, że robimy wszystko, co w naszej mocy. Ciężko się pracuje, kiedy klientów jest tyle samo, a nas o połowę mniej. To żadna wymówka, skwitował. Kiedy w końcu dostanę moją premię? Zignorowałem jego wcześniejsze zaczepki. Nie jesteśmy w stanie zapłacić ci nic ponad twoją wypłatę, dopóki nie wzrośnie przychód i nie spadną czasy dostaw. Warto wspomnieć, że dyrektor jest strasznie płochliwym człowiekiem i czuć było od niego strach, kiedy rozmawialiśmy. Reszta konwersacji nie była istotna, cała ta sytuacja pozostawiła mnie bez słów. Zamierzałem pokazać gnojkowi, kto tu rządzi. Dorastałem w południowej części miasta, a tam nie zadziera się z ludźmi, jeśli w grę wchodzi kasa. Kolejnego dnia zebrałem się w sobie i porozmawiałem z ekipą nocnej zmiany. Wszyscy zgodzili się mnie poprzeć i odejść z pracy, jeśli zajdzie taka potrzeba. Zadzwoniłem więc do dyrektora, który momentalnie odrzucił połączenie. Spróbowałem kolejny raz i kolejny, i kolejny, aż w końcu się poddałem i zostawiłem wiadomość głosową. Słuchaj, Jacob, musimy porozmawiać. Masz czas do 20:45, żeby oddzwonić, a jeśli tego nie zrobisz, to pożegnaj się z całą nocną zmianą. Była 19:30, więc miałem jeszcze dużo czasu, dlatego rozsiadłem się wygodnie w biurze i zacząłem przeglądać pocztę mojej szefowej. Pomyślałem, że dyrektor pewnie będzie chciał do niej napisać, zanim się ze mną skontaktuje, i miałem rację. Nie minęło nawet 20 minut i bum, w skrzynce pojawiła się nowa wiadomość zatytułowana Nagły wypadek, Loni. Oczywiście od razu ją przeczytałem, tym bardziej, że frajer postanowił użyć w temacie wiadomości mojego imienia. W mailu chciał się on upewnić, że mój główny menadżer będzie gotowy zjawić się do pracy, co oznaczało, że wcale nie zamierzał do mnie zadzwonić ani mi zapłacić. No i się w ten sposób doigrał. Zebrałem całą ekipę i wyszliśmy, zostawiając niezły bałagan. Włączone frytownice, mięso na wierzchu, dodatki rozrzucane po kuchni itd. Następnego dnia oddałem klucze do lokalu, a tydzień później mój brat, który również tam pracował, zadzwonił, żeby powiedzieć mi, że Jacob stracił wszystkie swoje sklepy i musi wracać do Indiany. Jeśli ktoś się nie orientuje, to zarobki regionalnego dyrektora sprzedaży zależne są od ilości posiadanych sklepów i ich przychodów. Czyli po przeprowadzce do Indiany jego pensja spadła z 65 tysięcy dolarów rocznie do 40 tysięcy, a wszystko po to, żeby zaoszczędzić marne 200. Miło mi, że zostałeś do samego końca. Daj znać w komentarzu, co sądzisz o dzisiejszych historiach. Koniecznie zerknij też na poprzedni odcinek z tej serii. Dzięki. Cześć.